Z drżącym sercem na dłoni idę do jedynego miejsca na ziemi, w którym zaznaję spokoju. Nie wiem, czy ta melodia nie będzie tą ostatnią. Jeśli by tak miało być, wolałbym usłyszeć Polonizę Wojciecha Długoraja. Poznajcie moją historię. Zamieszkałem w ratuszu Starego Miasta, ponieważ to tu działy się najważniejsze sprawy związane z Gdańskiem. Niestety, przez moje żarty jesienią ubiegłego roku wyrzucił mnie dyrektor ratusza pan Adam. O, nie ma kustosza. Nigdzie go nie widać, chyba się jeszcze gniewa za mój ostatni dowcip. Biedak wybił sobie trzy zęby, jak spadał z tych pięknych schodów. Słyszałem, jak mówili, że już od czerwca będzie można zwiedzić piętro, gdzie znajdują się sale wystawowe, kancelaria, skarbiec oraz sala morska. Najbardziej lubię wchodzić na platformę widokową, ale dziś mogę sobie tylko o tym pomarzyć. Jejku, jejku, jaka piękna niewiasta. Pokażę jej się, niech zobaczy, jaki byłem przystojny. Prawie jak król Jan trzeci Sobieski, którego wzrok teraz na sobie czuję. Jego wizerunek znajduje się tu, na pamiątkę jego wjazdu do Gdańska. Zaraz przejdę przez portal, który prowadzi do najpiękniejszej i najbogatszej sali ratusza. Brr, mam cień, to zły znak. Muszę oddalić od siebie diabelskie myśli. Szkoda, że ten piękny kominek jest tylko dekoracją. Właśnie dlatego nazwano to pomieszczenie salą letnią. Po co komu ogień w duszny dzień? Ten przepych malarski, kunszt i wielość złocieni przypomina mi ten bogaty Gdańsk, mieszczan, mieszczanki z najodleglejszych krańców świata. Pamiętam, że wielka sala rady nie zawsze była taka czerwona, dopiero do końca szesnastego wieku otrzymała taką nazwę, kiedy to obito ją czerwoną materią. Wystrój ten idealnie podkreśla znakomite rządy i dobre funkcjonowanie państwa, państwowego organizmu. W centrum portalu stropu znajduje się najsłynniejszy obraz ratusza, który jest analizowany przez badaczy po dziś dzień. Nazywają go apoteozą łączności Gdańska z Polską lub też alegorią handlu Gdańska. Przypomniało mi się powiedzenie Pitagorasa ignem gladio ne fodito, które znaczy ognia mieczem nie przerąbiesz. Idę dalej, czasu mam niewiele, a kto wie, może widzę to wszystko po raz ostatni i mnie też ostatni raz widzą.
Jestem w sali zimowej. Idź stąd, Gerwazy, bo cię nastraszę i noce bezsenne męczyć cię będą. Mała sala rady podczas drugiej wojny światowej została mocno zniszczona. Wyobraźcie sobie, że zachował się tylko jeden obraz. Na tym oto krześle przesiedziałem całą zimę. Taką dano mi ostatnią karę. Z nudów liczyłem cegły. Niestety nawet to mi się nie udało, gdyż zasypiałem prędko od tego liczenia. Marzyłem wtedy o żywym ogniu z tego kominka. Jeśli dziś Rada mnie nie uniewinni, to włożą mnie do tej armaty i wystrzelą daleko do jedenastej galaktyki, gdzie nie ma sztuki i bogactwa. Uwielbiam ten blask. Sala Biała, dzięki tym srebrom, które teraz możecie oglądać, obrazuje czasy, gdy burgrabia przyjmował tu przysięgi i wydawał sądowe wyroki. Uwielbiałem szczególnie uroczyste nadawanie obywatelstwa miejskiego wybranym członkom. To tu również urządzono sądy wetowe, a po tysiąc pięćset dwudziestym szóstym także zgromadzenia trzeciego ordunku, będącego reprezentacją drobnego kupiectwa i rzemiosła. O, pani Irenka. Ta białogłowa to już nawet patrzeć na mnie nie może, bo ostatnio jak to zrobiła bidulka, całkiem posiwiała. Ja za to wyrywam sobie włosy gdy, z głowy, gdy patrzę na zdjęcia zniszczonego przez wojnę Gdańska. Niech nas Matka Boska z Jezusem Przenajświętszym trzymają w opiece, aby już nigdy takie okrucieństwo nie powtórzyło się.
Zbliżam się już do kresu mojej sentymentalnej drogi. Już mnie wołają stąd. To tu, przed obliczem najznakomitszych władców Polski, usłyszę wyrok. Póki co słyszę tylko bicie swojego serca. Nie wiem, czy pozwolą mi tu pozostać, co jest moim największym marzeniem. Błagam, niech powiedzą, że jestem godny reprezentować duchową stronę tego wyjątkowego wnętrza. Niech ten film będzie moim świadectwem miłości i wierności ratuszowi.